Cześć, nazywam się Natalia. Chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować naszą kamizelkę marki Deniro. Jest ona uszyta na specjalne zamówienie klienta, który jest fanem filmu Synowie z Anarchii. Klient zamówił u nas kamizelkę, klasyczną, standardową, gładką, z kieszeniami tylko z przodu na piersiach i podstawowy model ma tutaj jeszcze z boku na ręce, żeby było wygodniej, można było sobie coś schować, ale ze względu na to, że naszyliśmy mu naszywkę Samcro, trzeba było kieszenie usunąć. Klient sam zamówił w innym sklepie naszywki. My je w ramach tej samej ceny kamizelki naszyliśmy już bezpłatnie naszywki. Są z przodu, z tyłu. Wydaje mi się, że warto zamawiać kamizelkę i przysyłać do nas naszywki, bo nasze szwaczki od razu przed jeszcze przyszyciem podszewki przyszyją Wam naszywki, także nie trzeba będzie, inna krawcowa potem nie będzie musiała tych naszywek odszywać albo rozpruwać i potem zszywać ponownie. Od razu jest ładnie, elegancko zrobione. Nasze kamizelki i kurtki wykonujemy tylko skóry, ze skóry wołowej. Jest to chyba jedna z najmocniejszych skór dostępnych na rynku. Większość dostępnych to skóra świńska i owcza. Skóra świńska jest dosyć wytrzymała, ale jak zacznie się ścierać, to robi się taka chropowata, troszkę się szybciej brudzi. Skóra wołowa jest delikatniejsza i naprawdę bardzo mocna. Znowu, tak jak u ochnika jest dużo kurtek owczych, ta skóra jest bardzo delikatna. Ten rodzaj skóry świetnie się prezentuje do eleganckich sukienek, dla kobiet, delikatne, cieniutkie kurteczki. Rzeczywiście są bardzo ładne, ale są delikatne. Także jeżdżąc na motocyklu czy przechodząc nawet przez drzwi, możecie zahaczyć o klamkę i kurtka się po prostu rozerwie. Także dla mężczyzn lubiących wrażenia i aktywnych zdecydowanie polecam skórę wołową. Jeżeli szukacie kurtki, która Wam się wymarzyła w filmie, gdzieś w internecie widzieliście jakiś ładny model, śmiało kontaktujcie się z nami, możemy go uszyć, możemy zrobić na styl Synowie z Anarchii, czy cokolwiek innego.